No przydałby się kask, nie? Dobra. Po co my się tutaj zebraliśmy? Jesteśmy w Ustce na porcie, Port Ustka. Po raz kolejny gościmy tutaj, aby przeprowadzić największe zawody MTB Stunt Grand Prix, czyli Mistrzostwa Świata MTB Stunt. Emocje po prostu górują, bo już tutaj zaraz zaczynamy. Już tutaj wszyscy czekają, zawodnicy są rozgrzani, więc po prostu lada chwila rozpoczynamy i będzie grubo. Zawodnicy już na treningach pokazali niesamowite triki, więc warto zobaczyć ten materiał do końca, jak przebiegały zawody. Pozdro. W taki właśnie sposób ma wyglądać przejazd eliminacyjny wheelie Race. Zawodnik zaczyna na tej linii, po przekroczeniu linii, tak naprawdę po powiedzeniu start, mierzymy czas, jedna prosta, zawrotka, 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 druga prosta. Teoretycznie proste, tak? Na dwóch kołach. Na jednym kole może to sprawić problemy, ale nie naszym zawodnikom. Więc jeszcze kilka chwil damy na przygotowanie i zaczynamy z pierwszą konkurencją. Jak widzicie, przejechałem jedną ósemeczkę, a już czuję, że było to mocne. Naszym pierwszym zawodnikiem będzie zawodnik z Włoch. Prosił mnie, żeby mówił po angielsku, więc let's start with the first competitor, Michael Tedoldi from Italy. One, go! Michael Tedoldi! Pierwszy zawodnik dzisiaj, pierwsza konkurencja. Zachęćmy go brawami, tak, pierwszy łuk. Ładnie składa się do drugiej, ach, niestety błąd. Jeden błąd trzeba będzie odhaczyć. Go, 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 yes! Piękny finish w wykonaniu Michaela.
Ogólnie jest dużo, dużo skilla, dużo też usterek z rowerami, niektórzy zawodnicy cały czas dopieszczają swoje maszynki. Kontuzje też są, u mnie w śródstopie wczoraj nie zadziałało tak, jak powinno. Całe wydarzenie nadrabia tymi wszystkimi usterkami, także na następny rok myślę, że powinno być tutaj więcej ludzi.
Za kilka chwil, tak do 10 minutek, rozpoczynamy drugą serię eliminacyjną, czyli Stoppie Challenge. Mniej więcej tak ma to wyglądać. Zawodnik rozpędza się od linii pierwszej. Przed linią musi mieć przednie koło, a tutaj przed tą linią musi już rozpocząć jazdę na przednim kole, czyli stoppie. Każdy zawodnik ma dwie próby na wykonanie swojego najdłuższego przejazdu.
Pierwsza próba stopi. Balansuje. Leci mocno. Jest! Wielkie brawa, Michael Tedoldi! Waldek, czy jesteś gotowy? Sędziowie gotowi? Startuj, Waldek, jak będziesz chciał. Waldemar Kukurowski! Leć! Płyń! Płyń! Ale o piękne! Wielkie brawa! Dawid Kardas! A jest już gotowy, poszedł jak strzała!
Wielkie brawa, Daniel Rumiński, miejsce trzecie. Tak, zestaw hamulców sponsorowany przez firmę Magura. Masę giftów. Dzisiejszy event MTB Stunt Grand Prix, Mistrzostwo Świata zdobywa Szymon Chrószcz. I równie na miejscu drugim Waldemar Kukurowski. Zapraszam was tu serdecznie.
Zróbmy dla nich wielki hałas! Ustka!
Niesamowicie wyrównana walka. 0,33 punkta między nimi. Szymon wyprzedził Waldka tym razem. Niesamowite emocje dzisiaj. Dziękujemy wszystkim serdecznie, że byliście z nami, że dopingowaliście, że daliście, uskrzydliliście nas. MTB Stunt Grand Prix. Historia.
No i na pewno będziemy się widzieć, mam nadzieję, w przyszłym roku. Co, Kamil?